W Warszawie na Pradze powstaje system, który zmieni życie dla siedemdziesięciu milionów ludzi na świecie. Językiem migowym, technologią w języku migowym zajmujemy się od trzech lat. W tym czasie zrobiliśmy największy w Polsce, jeden z większych w Europie słowników języka migowego. Jest dość popularny, w tej chwili około stu pięćdziesięciu tysięcy osób z niego korzysta. Kolejnym etapem rozwoju naszego projektu jest stworzenie automatycznego translatora języka migowego.
Pytanie dlaczego? Dlatego, że uszy posługują się innym językiem, który ma swoją własną gramatykę, składnię. I w związku z tym są problemy komunikacyjne na linii słyszący i uszy.
Na świecie jest siedemdziesiąt milionów osób, dla których pierwszym językiem jest język migowy. Wierzę, że nasze rozwiązanie ułatwi im życie i każda osoba niesłysząca będzie miała przy sobie naszego automatycznego tłumacza języka migowego.
W Polsce to około czterysta siedemdziesiąt tysięcy ludzi. Wyobraźcie sobie miasto wielkości Poznania, a w środku tego miasta wszyscy uszy. Trochę trudne do wyobrażenia, co?
Tworzymy sztuczną inteligencję, która uczy się języka migowego. System będzie w stanie rozpoznawać gesty języka migowego i zamieniać je na tekst lub mowę, jak również zamieniać język migowy na język mówiony dzięki wykorzystaniu animowanego awatara. System projektowany jest na komputery i korzystać będzie z kamer Kinect. Docelowo przeniesiemy nasze rozwiązania na telefony i urządzenia typu Google Glass.
Jeden sprzęt, jedna aplikacja może pomóc tylu osobom.
Najważniejszą częścią naszej aplikacji jest sieć neuronowa, którą, którą uczymy języka migowego. Nauka ta polega na tym, że dany znak pokazujemy kilkadziesiąt razy poprawnie, potem kilka, kilkanaście razy niepoprawnie. I w ten sposób się uczy, tak jak się uczy dziecko. Pozwala nam to wyskalować projekt międzynarodowo, ponieważ czasami dany znak w różnych krajach migany jest w różny sposób. Tłumacz rozpoznaje gesty wykonywane przez osoby niesłyszące, czyli tak naprawdę rozpoznaje język migowy i zamienia je na słowa. On będzie działał również w drugą stronę. W tej chwili pracujemy nad tym, czyli ja będę mógł mówić do Kinecta, a awatar będzie migał. W przyszłym roku przekażemy naukę języka migowego w ręce użytkowników, którzy sami będą mogli dogrywać nowe znaki. Dzięki temu system będzie się ciągle rozwijał i tak naprawdę im dłużej będzie działał, to będzie działał lepiej. W tamtym roku od Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych otrzymaliśmy grant badawczy. Pozwolił on nam zatrudnić osoby niesłyszące, które współtworzą nasz projekt.
W tym roku, w dwa tysiące trzynastym, była konferencja Infosare, na której, w czasie której zdobyliśmy nagrodę Aulery. Nagroda ta jest bardzo prestiżowa, ponieważ przyjechali na nią goście z całego świata. Dzięki temu wygraliśmy międzynarodowy rozgłos. I myślę, że fajnie byłoby kontynuować to pasmo sukcesów teraz. Mam nadzieję, że nam pomożecie wygrać to.